Cześć, siemanko i witajcie, ja jestem PIxel, a to odcinek e, S G F pierwszy, z którym jestem dzisiaj z Kozaq kropka p l.
Siema.
Elo. I...
Bla. Ej, trollo.
Tak, trollololo. I, i jest to pierwszy odcinek mojej serii, z której będę po prostu zapraszał gości i będą ze mną kręcić, ze mną kręcić.
Takich jak ja.
Takich jak na przykład właśnie Kozaq kropka p l. Zauważyłem, że na tej mapce jest polski pingwin. Nie szaleję z tego powodu jak Kozaku.
Ale sweet.
Ej, wejdź na świąteczną arenę, bo tutaj jest coś...
No nie mam, nie. Ja mam lagi, nie mogę się...
No co, ale tu jest mało osób, no.
No trudno, no ale nie mogę na spawn iść. Rozumiesz teraz? No to patrz, daję, o. Ej, mogę. Czemu tutaj nie mogę?
Są trójka.
Ej, czekaj, wyszedłem z serwa.
O, on kupę robi. <laughs>
Opa.
Chyba tak. O, taki y, koleś się nazywa Kubulek dwa zero zero dwa pięć.
To S G y, kropka, nie jest duży, S G kropka Z M C R A F T kropka P L. To jest serwer, na którym gramy.
Jest, zaczyna się.
Trudno, mnie tam nie ma.
dwa, jeden, zero, łup. Wrócimy do skrzynek.
Łopan Gangnam Style?
Zostawcie mi moje skrzynki, bo ja lubię skrzynki. O, i mam enderową perłę.
Nie. Aha.
Ty, pingwin.
Penguin.
A.
I, I love penguin. No, y, I like penguin.
Coś tu się stało, proszę państwa.
I like, I like.
No, trochę cię poniosło.
What are you doing?
Jakie lagi! Ej, przepraszam was wszystkich, ale to nie jest naprawdę moja wina.
Wow, wow, wow.
Ej, ja nie ogarniam. Takie chłopie są lagi. Pingwin mi kradnie skrzynkę, do której chciałem iść. Ty morderco skrzynek.
Penguin. Oglądam go teraz, bo ty jesteś nierozgarnięty.
Tak?
Hej! Polski pingwin jest fajny.
Trzeba go tutaj tak...
Bo on jest fajny.
Masz. Dobra, odpuszczę mu, bo jest fajny.
Ha, widzisz? Aha. No.
Nie no, ja lubię pingwina, przecież go nie będę bił. O ty, tu jest skrzynia. Skrzynia, którą ktoś otwiera. Oby to... No nie. Jaki? No nie, no on mnie tutaj zabije. Dobra.
Skąd wiesz, że to teraz włączyłem? Czy to w myślach?
No bo jestem fajny. Dziękuję wszystkim.
Kto w tej chwili pomyślał o tym, o czym ja, lajkujcie.
Czekaj, ej, ja stworzę na, y, nam serwer i sobie zagramy parkura jakiegoś.
Serwer po co, jak ja tutaj opię?
No nie, o Boże, żeby lagów nie było, nie?
No to co, ale na razie kręcę, przecież mam...
Nie, to nie, narka.
No narka, narka, jak musi... Pingwin mnie atakuje! Pingwin, pingwin, zły pingwin! Niedobry pingwin, pingwin, pingwin. Ty odpuść, odpuść pingwin. Też cię lubię.
I like it.
Dobrze, że nie powiedziałeś troszkę inaczej.
What the fuck?
Goni mnie dalej? Nie goni mnie? Okej. Goni mnie! Nie, ty niedobry ty, ty. A nie, po prostu mnie lagło. Pingwin, pingwin, teraz ty uciekasz?
Bo się spocicie!
Gdzie on? Na drzewo uciekł. No, no sorki, że mnie zabili. Ale w każdym razie w moim odcinku wystąpił polski pingwin. <laughs> Dobra.
Gleba!
Um, może jakąś inną, bo kręcimy... Ile kręcimy? Kręcimy dopiero niecałe pięć minut. cztery dwadzieścia. No to króciutko.
Polski pingwin.
Rządzi.
Pozdrawiam cię, polski pingwin.
Jest! Jestem na opuszczonej wyspie, pięknie.
Jestem dinozaurem.
Winozaurem, tak? Dobra.
Do Grześka. Do Jacka.
A co te lagi mają oznaczać? Proszę bardzo. Dobrze. Dobrze, dobrze. Mm, tak, to tak. O, dopiero teraz. Jakie budki żelazne, złote budki, wszystkie budki, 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 budki. Mm. Muchomor.
Żyjesz, Grzesiu?
Jest krzyk. Co się opie dzieje?
Jakiś dziwny kamień wyrósł mi przed domem.
Co? Jaki kamień, jaki dom? O czym ty w ogóle teraz gadasz?
O diamentach.
O jakich diamentach?
O ja, Jacek, to diament! Będę bogaty! Jacek i Grzesiek.
Jaki Jacek i Grzesiek? Józek.
Ej, ty. Teraz Kozak będzie oglądał po raz któryś mój odcinek, bo w moim odcinku, po raz któryś będzie oglądał mój odcinek, bo w moim odcinku wystąpił polski pingwin.
Bum!
<laughs> No tak. No, można, można powiedzieć, że wystąpił.
Hihi.
Ale tak nieoficjalnie. Dobra, nie, ja się już tym tak nie będę cieszył, bo co mi z tego? To jest mój odcinek, a nie polskiego pingwina. Pingwin będzie chciał, to sobie nakręci.
A skąd wiesz, że nie kręci teraz?
No, może kręci, może.
Czekaj, ej, czekajcie chwilę.
No to wyłącz Majka, jak coś.
Co?
Teraz tak. Zabij mnie na tym. Mm. Jeszcze jest czterech do zabicia.
Sorry, to była moja mama.
Pozdrawiam mamę kozaka!
Siema Grzesiek, co robisz? Po twoim odcinku odpalę to
Dobra, i tak, i jak tutaj mnie zabiją na tej arenie teraz, to zakończymy ten sylwestrowy odcinek.
to ja.
I no i... Ty. Cóż się stało? Brzebań dwa, brzebań dwa. Sorki. Tu, tu, nie! No nie, nie! Jak dziękuję wam, liany. Uwielbiam was. Normalnie.
No nie powiem. Nawet niezłe. Okej.
Wujek Władek. Puszta? No. To jest foch. Kręci się.
Ej, słychać y, ten? Moich sąsiadów?
Słychać?
Kurwa.
O, dobrze jest. Ale niedobrze, bo lagi, ale ogólnie to dobrze.
A, włączyłem wideo, lol.
Ej, a wiesz, że polski pi... Co? Mm, tak. Najpierw miał czapkę Mikołaja, a potem sobie zmienił na jakąś skórzaną. Ma bogatą garderobę. <laughs> Dobra, nie wiem, czego to powiedziałem. Dobra, nie, ja już przestaję z tym polskim pingwinem, bo nie jestem kozaku. I który się nim podnieca. Jak wszedł na serwer, to po prostu była miazga, co on robił. Ale już to opuśćmy. Teraz jesteśmy gdzie indziej i w ogóle. I dobrze, ja nie wiem, co ja tutaj w ogóle robię.
No ja nie ogarniam. Dobra, więc siemanko i cześć. Nie wiem, co się stało. I na tym zakończę ten odcinek, który był chyba nudny. Siemka.
Narka.